No hej ho, Michał, pozdrowienia, ej, dla całej reszty również z zimowego warsztatu podziemnego łupacza krzemienia Marka S. Słuchaj, no, więc tak, no może najpierw dla twojej małżonki szanownej wisioreczek, taki niebieskie szkiełko. Starałem się zachować tutaj kawałek oryginalnej takiej butelki, reszta wyłupana. No, mam nadzieję, że będzie nosiła. No i dla ciebie, tak jak obiecałem, czy powiedziałem swego czasu, krzemienny nożyk. Jak tam będziesz łaził z tymi turystycznymi rzeczami, to pokazuj. No, trochę specjalnie zatępiłem. Wiesz, no jednak niepotrzebnie, żeby ktoś ci się tam pociął, ale jak bardzo będziesz chciał, to coś tam jeszcze upiłujesz. No chyba że sobie życzysz, to ci zrobię taki nożyk bardzo ostry, no, z pojedynczego wióra. Pozdro, trzymaj się, bracie. Leci do ciebie prezencik, no hej.